Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina 7 i we wtorkowych tajemnicach świata kłania się jak zwykle o tej porze Barbara Choroszy. Mili Państwo, witam serdecznie słuchaczy w zasięgu tutaj radia, jak to się mówi u nas na żywo, jak również w sieci internetowej na całym świecie. I dzisiaj chciałam zaprosić do tematu o zmianach w DNA, o transmutacji ludzkiego kodu genetycznego, który właśnie obecnie odbywa się na naszej planecie. W wypowiedzi dr Brendy Fox, która przedstawiła materiał dowodowy o DNA i zmianach na poziomie komórkowym, w jednym z wywiadów, którego udzieliła w telewizji, jak również była uczestnikiem przed laty wielkiego, chyba największego konwentu genetyków z całego świata, gdzie tematem głównym właśnie były zmiany w kodzie genetycznym istot ludzkich. O tym rzecz będzie się miała, jako że rok nam się kończy, mili Państwo, i te już ostatnie nasze spotkania z cyklu radiowych tajemnic świata będą troszeczkę takim przygotowywaniem gruntu pod rok 2010, jako że rok 2010 będzie się charakteryzował bardzo dużym ujawnianiem, jak to się mówi, prawdy odkrywanej na nowo, czy też pewnych rzeczy dotychczas gdzieś tam zakrytych przed oczami ludzkimi. Rok wielkiej prawdy nas czeka, zatem żeby troszeczkę dać sobie wytchnienia, żeby odpocząć, żeby w okresie przedświątecznym i świątecznym nie męczyć Państwa tematami trudnymi, bo też i zmęczenie i rozmaite objawy tego zmęczenia są wszechobecne. Państwo odczuwacie to gdziekolwiek się pojawicie, więc co by zelżyć tę atmosferę, w większości może będziemy się posługiwać informacją lekką i również zdobioną muzyką, która mam nadzieję również służyć będzie uprzyjemnieniu czasu i Państwa wrażeń słuchowych. Muzyka zresztą będzie zajmowała w roku 2010 duży obszar naszych spotkań, nie tylko na otwartych spotkaniach misji Faraon, ale również spotkań antenowych, jako że te zmiany, o których dzisiaj będę mówić w kodzie genetycznym, przede wszystkim dokonują się na poziomie zmysłów, czyli tam, gdzie receptory zmysłowe są najbardziej uaktywniane, tam oczywiście te zmiany mają szansę wniknąć w sposób jak najbardziej łagodny. Żeby uruchomić, uaktywnić te receptory, jednym z takich narzędzi jest oczywiście muzyka, a skoro radio Świetnie nadaje się do przekazywania tego typu bodźców słuchowych, dlatego ja również chętnie z tego skorzystam. Drodzy Państwo, o tym, jak mówię, mówić sobie będziemy już szeroko po Nowym Roku. Temat dzisiejszy może być wypełnieniem również jutrzejszego naszego spotkania antenowego, jako że jest dosyć obszerny i gdyby czas nie pozwolił, to dokończenie tego tematu obiecuję Państwu już w dniu jutrzejszym. No chyba że dokona się cud, czas nam się wydłuży i będę potrafiła zmieścić cały czas. W pierwszej kolejności gorąco i serdecznie witając Państwa, przypominam numer do studia 708 kierunkowy 524 9762, numer do biura bezpośrednio do mnie jest 773 kierunkowy 625 1409 i mój adres elektroniczny Barbara Choroszy, Choroszy przez CH, @yahoo.com. Również zapraszam Państwa na strony internetowe Misji Faraon i projektu Cheops, na których również można odsłuchiwać tych programów w dowolnym czasie. To już bez względu na nadawanie, jak to się mówi, na żywo możecie Państwo słuchać w dowolnym czasie audycji z wybranych tematów, czyli www.missionpharaoh.com i www.projekt-cheops.com. Najbliższe nasze spotkanie, ostatnie w tym roku, spotkanie świąteczne Misji Faraon, tym razem z uroczystą wieczerzą świąteczną, prawie wigilijną, odbędzie się w najbliższą niedzielę, 13 grudnia o godzinie 3 po południu w sali Eagles przy 58 44 North Milwaukee w Chicago. Jest wielka prośba, abyście Państwo do piątku zadzwonili i zgłosili swoją obecność. I tu, proszę Państwa, nie ma wyjątków, czy ktoś zawsze przychodzi, czy nie. Chodzi o ilość przygotowanych obiadów gorących, więc uprzejmie i gorąco prosimy każdą osobę, nawet tą, która zawsze przychodzi, aby potwierdziła swoje przybycie i zadzwoniła króciutko, powiedziała, na jakie nazwisko ma być zostawiony bilet i przy wejściu będzie można nawet odebrać w sali Eagles w niedzielę o 3 po południu. 13 grudnia ważne są zgłoszenia. A zatem proszę dzwonić pod numer 773 282 1344 282 1344, kierunkowy 773, albo kupić osobiście bilecik w Natural Beginnings. Bilety już są w cenie $30 od osoby i oto adres 45 West Lawrence. W trakcie spotkania w cenie biletu oczywiście obiad, bardzo wykwintny, bardzo uroczysty, świąteczny, cały stół elegancki z Oak Mill Bakery, z cukierni, która również będzie ozdabiać i umilać ten wieczór, całe popołudnie do wieczora. Dzielenie się osobistymi przekazami z duchowym opiekunem ziemi, oczywiście kawa, herbata, no i z tego co wiem toast również. Będzie poezja ludzi misji Faraon, będzie przekazywanie energii dla osób potrzebujących wzmocnienia i bardzo miła loteria świąteczna. Czas zapowiada się bardzo mile, więc i mam nadzieję, że będzie to sprzyjało również prezentowaniu planów Fundacji na rok 2010, no i oczywiście tradycyjnie zamknięciu, podsumowaniu działalności Fundacji The Mysteries of the World za rok 2009. To już moja działka, natomiast Państwa prosimy gorąco o przygotowanie pisemne najlepiej, chyba że Państwo bardzo dobrze pamiętacie, co chcielibyście, czym chcielibyście się z przekazów osobistych od duchowego opiekuna ziemi podzielić, bo to będzie część przecież naszego spotkania i prośba jest do healerów naszych i osób mających praktykę w przekazywaniu energii, aby zgłaszali się do pani Barbary Ksepko wcześniej i osoby piszące poezję również są proszone o przygotowanie swojego krótkiego wystąpienia. Inne formy twórczości artystycznej również mile widziane. I raz jeszcze telefon, aby zgłosić swoją obecność w niedzielę na spotkaniu misji Faraon 773 282 1344 282 1344. Zmiany w strukturze kodu genetycznego DNA w dobie obecnej.